Witam serdecznie. Sporo było Waszych głosów po moim typowaniu przed półfinałami pierwszej ligi koszykówki. Okazało się, że nie doszacowałem Górnika Wałbrzych. Ten zespół bez rozgrywającego Hana wygląda naprawdę bardzo dobrze i w półfinale wybił z głowy grę SKS-owi Starogard Gdański. Duże brawa. Górnik jak burza idzie. Drugiego finalistę obok Wałbrzycha poznamy w środę około 22. Wtedy właśnie zakończy się mecz w Sisu Arena w Bydgoszczy między Eneą Abramczyk Astoria Bydgoszcz i GKS-em Tychy. Na razie jest 2-2. Zero zdziwienia. Podobna nieco seria jak ta ćwierćfinałowa Bydgoszczan z Opolem. Te pierwsze mecze Tychy wygrywają i u siebie, i na wjeździe. Wtedy dają z siebie 150%. Powiedzą, że dzień później nie dadzą rady na takiej intensywności grać z tak szerokim składem Astorii. To już historia się powtarza i podejrzewam, że środa będzie wygrana gospodarzy, finał Wałbrzych-Bydgoszcz. Przy okazji chciałbym pochwalić z tych czterech zespołów trzy. Górnika już wychwalałem. Grają świetnie pod wodzą Andrzeja Adamka. Bydgoszczanie świetnie wracają po naprawdę fatalnych meczach, chociażby ten mecz z soboty, gdzie GKS no, zbił Astorię. Dzień później się odkuli i zrobili swoje 2-2 z nożem na gardle, także to też duże brawa, to musi być odporność psychiczna gigantyczna tego zespołu. No i GKS Tychy, który gra jako jedyny w tej stawce bez obcokrajowca od początku sezonu, a także gra bez kontuzjowanego podstawowego rozgrywającego Sebastiana Bożenki. Pozdrawiam.